My już wróciliśmy do Krakowa, ja zaraz biorę gorącą kąpiel, żeby się trochę rozgrzać po całym dniu jeżdżenia. No i jutro wstaję rano i mam od 9 sesję, później nagrywam, więc znowu powrót do pracy. Pracy jak praca, ale teraz dużo filmów przede mną, bo muszę nagrać je na zapas. A czemu? Sama nawet o tym nie wiem, bo podobno czeka na mnie jakaś niespodzianka. Jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale na Was czeka też niespodzianka na Wersow.com, ponieważ właśnie wleciały świąteczne rzeczy. Kubki, na przykład taki kubek z chmurką, mega fajny, ja właśnie sobie zrobiłam w nim herbatę, mega się cieszę w ogóle z tych kubków. Już też niedługo wrócą te kubki z pojawiającym się napisem, czyli jak wlewacie ciepłą wodę, to nagle pojawia Wam się napis. Są też inne świąteczne, na przykład koszulki, również z chmurką, sami zobaczcie, czapki, szaliki, jutro pokażę Wam.